Szanowni Państwo, z okazji jubileuszu 25-lecia Polskiej Organizacji Pracodawców Osób Niepełnosprawnych składam gratulacje i wyrazy uznania wszystkim osobom i instytucjom zaangażowanym w jej niezwykle ważną misję. Państwa działalność ma wielki pozytywny wpływ na nasze myślenie o powinnościach wobec bliźnich, zwłaszcza tych wymagających szczególnego wsparcia. Jest bezcenną pomocą dla milionów rodaków, którzy pomimo ograniczeń i utrudnień wynikających z niepełnosprawności prowadzą aktywne życie zawodowe. Jest również bardzo istotna dla gospodarki narodowej, w której rozwoju osoby z niepełnosprawnościami mają znaczący, choć często niedoceniany udział. Dziękuję za to, że promują Państwo dobre wzorce i wyróżniają pracodawców wrażliwych społecznie w konkursie Lodołamacze, nad którym moja małżonka sprawuje patronat honorowy.
Tak, chciałabym przypomnieć, że w październiku bieżącego roku miałam zaszczyt i przyjemność uczestniczyć w gali finałowej konkursu Lodołamacze, podczas której już po raz 15 wyróżniono osoby i instytucje, które w sposób odpowiedzialny i godny naśladowania podchodzą do zatrudniania i rehabilitacji zawodowej osób z niepełnosprawnościami. Cieszy nas ogromnie fakt, że coraz więcej firm i instytucji przełamuje stereotypy i uprzedzenia, znosi bariery i angażuje się w działania zapobiegające wykluczeniu zawodowemu osób z niepełnosprawnościami, dając im szansę na pracę, rozwój i integrację społeczną. Tym samym budują oni wizerunek państwa firm jako przyjaznych i wrażliwych społecznie. Gratuluję Państwa organizacji zrzeszającej około 600 firm i instytucji prowadzenia na przestrzeni ostatnich 25 lat odpowiedzialnej polityki aktywizacji zawodowej osób niepełnosprawnych i dawania dobrego przykładu innym pracodawcom.
Tworzenie warunków sprzyjających dostępności różnych form aktywności dla wszystkich obywateli jest przede wszystkim realizacją fundamentalnych zasad równości i solidarności. I za to chcę Państwu dzisiaj szczególnie podziękować, że budują Państwo nasze wspólne dobro, sprawiedliwą, nowoczesną, dostatnią Rzeczpospolitą.
Wszystkim Państwu gratulujemy dotychczasowych sukcesów i życzymy wielu kolejnych.